Witam, witam. <clears throat> Znowu FIFA 14. I następny mecz mamy u siebie z Cagliari. Niestety nie zmieściliśmy się w składzie, a w zasadzie ja nie zmieściłem się, ten koleś nie zmieścił się w składzie na dzisiejszy mecz. Więc możemy tylko zrobić symulację. I to zamierzam uczynić. Więc rozpocznijmy. Balotelli zamiast mnie gra. Oopsie daisy. Cagliari strzeliło już pierwszego gola. Rafael. No i mamy wyrównanie. 1-1. I 2-1. Ben Arfa strzelił gola. Drugi i trzeciego też Ben Arfa. Tak to wygląda. 90. minuta. Mamy wynik 3-1 dla AC Milanu. No cóż, taka krótka symulacja. A teraz zobaczmy powołanie do kadry kraju Polska. No i chciałem poinformować Cię, że zostałeś powołany do reprezentacji kraju Polska, eliminację do Mistrzostw Europy na mecze z Walią 13 października i Anglią 17 października. No dobrze, dobrze, dobrze. Zatem idziemy dalej. Zawodnicy nieobecni z powodu gry w reprezentacji. Włochy, Włochy, Polska, RPA, Brazylia, Rafael. Dobrze. Więc grajmy w końcu. Dzisiaj zagramy z Parmą FC i będziemy ich... Oni nas przyjmą. Nie będziemy ich przyjmować, tylko oni nas przyjmą, więc będziemy gośćmi. Zatem przejdźmy do meczu. Troszkę szybciej. Takie coś wystarczy. I takie coś. Serie A.
Dobry wieczór, kłaniamy się. Mecz dzisiejszy dla Państwa komentować będą Dariusz Szpakowski.
Arena Duro.
I Włodzimierz Szaranowicz. Na początku o pogodzie niezbyt sprzyjającej.
Oraz ja.
Cały czas pada.
Przed nami mecz drużyny AC Milan, na który zapraszają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Ja lubię taką.
Na San Siro będą groźni Rossoneri dla swoich rywali. Mają jeszcze sporo czasu, aby odwrócić bieg wydarzeń, ale jeśli ich celem na początku sezonu było zdobycie prawa do gry w Pucharze Mistrzów, to zaliczyli falstart i teraz muszą szybko się otrząsnąć.
No cóż.
Jesteśmy na drugim miejscu w Serie A.
Zaczynamy ten spektakl.
Dokładnie. Aj!
No już blisko pole karne.
Nie udało się. Cóż tam?
Próba odebrania piłki wślizgiem kończy się faulem i upomnieniem od sędziego.
No, jakim ślizgiem?
Nie tracą czasu, już wznowili grę.
Jakimże ślizgiem? Co tam się dzieje? Dokładnie. I na lewo. I ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy. De Jong, tak?
No, może centrować w pole karne. To podanie przejęte przez obronę.
Niestety podanie...
Milan, Milan, ale... Ach, świetne wyjście, zdołał wyłuskać piłkę.
Nie, nie udało się.
Tak, bo minimalny błąd i byłby rzut karny.
Odzyskali piłkę w środku pola.
No, niezbyt odzyskali. Ale gramy dalej. Gramy dalej, proszę Państwa. Gra toczy się dalej.
Już blisko pola karnego. Powinien grać w pole karne. Znakomicie ze skrzydła.
Ja obawiam się tego sędziego, że...
Zdecydował się na strzał. Jest gol!
No... Obawiam się tego sędziego, chciałem powiedzieć, że skoro on tam wyczuł, że był faul, to gdy będzie naprawdę coś bardziej bliskiego faulowi, ewentualnie jakiś lekki faul, to mogą się posypać ciężkie, czerwone kartki.
14. minuta i pierwszy gol w tym meczu.
Z tego się obawiam troszkę.
Brawo, piękny gol.
I tego, że nie mogę trafić.
Ofiarnie teraz interweniował, zablokował ten strzał. Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
Dobra. Opa.
Sędziowie czasem przerywają takie akcje gwizdkiem.
Jopa.
I psują widowisko, ale tu szansa na
I gol.
Będzie strzelał?
Jest.
Piłka w bramce i mamy wyrównanie.
Jest. 1-1. Wyrównanie, proszę Państwa, KoDeR pięknie strzelił. Zobaczmy jeszcze na powtórki. To było tutaj dosyć ładne. Strzał natomiast perfekcyjny.
Sansony. Wymiana podań między
Uuu, ulala.
Boniperti. No, z tego miejsca można strzelać.
Tak. W którą stronę? Nie, nie, nie.
Świetnie przewidział to, czy to wykorzysta.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
No, Boniperti! Ależ spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Dzierunie.
Dobra, bez wygłupów, bez wygłupów. Trzeba rozstrzygnąć ten mecz.
Będzie groźnie, on potrafi wykorzystywać okazje, które się nada. Czy to wykorzysta?
Na
No, w panice reagował tutaj, wybijając tę piłkę.
naszą korzyść. I to koniecznie.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Dobra.
Dobra decyzja arbitra.
Nie. I co?
Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego.
No. Przecież tam nie było żadnego faulu.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
Dobra, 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 dobra.
Robi się niebezpiecznie. Czy to wykorzysta? Ale znakomicie!
Nie! Jak tak mogłem?
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
To przecież było dosyć ładnie zaplanowane. Podanie nie było wcale najgorsze. Natomiast wykończenia w ogóle nie było.
Źle ustawił się obrońca.
Czy to wykorzysta?
Nie.
Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz.
Rakitic. I...
Sędzia pozwala kontynuować akcję.
No. No.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
No gdzie? No gdzie tam był faul?
Blisko pole karne, może strzelać.
Proszę mi powiedzieć, gdzie tam był faul?
Czy to wykorzysta?
Nie, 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 nie. Troszeczkę sędzia przesadza. Tak przynajmniej
Okazja!
jest taka moja opinia.
Kapitalna wrzutka! Nie dał się pokonać.
Upsi daisy, ale będzie rożny?
Będzie rzut rożny.
Będzie rożny. No mogłoby to wyjść troszeczkę lepiej. Okej, tam jesteś, tak?
Nieprawdopodobna obrona.
Dobra. Pierwsza połowa została wydłużona o 3 minuty. Przedłużona. Żeby nie było mi tu faulu.
Sansone.
Champs-Élysées. Dawaj, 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 dawaj.
No i mamy dobry, udany odbiór. Do przerwy 1-1.
Dobra. 1-1. Coś da się z tym zrobić.
Zespoły schodzą do szatni po pierwszej połowie przy wyniku remisowym.
Ale ten rezultat bardzo dobrze oddaje przebieg pierwszej części spotkania.
Czyżby? Dobrze. Panowie i panie.
Ten mecz nie jest dobry, tyle wam powiem. Trzeba coś poprawić, trzeba coś zrobić. Trzeba kurka wodna strzelać gole.
Właśnie rozpoczęła się druga część spotkania.
Dawaj, dawaj. Nie.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki.
Dobra, udało się.
Rafael. No, może być groźnie. Cudownie dograł. No i piłka dalej w grze po tej interwencji.
Nie. Cudownie dograł prosto na sędziego.
Zachowują remis tylko dzięki wspaniałym interwencjom golkipera.
Więc nie tak cudownie. Więc nie tak cudownie.
Boniperti. To musi być gol!
Nie, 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 nie.
Szaleńczo atakuje obrońca.
Nie, nie.
No, będzie gol? Ależ kapitalna interwencja.
Dobra, uff.
Znakomicie złapał.
Nie, dlaczego? Okej, okej, okej. To nie było faulu, to nie było faulu.
Kiepskie krycie, no i napastnik teraz urywa się obrońcy.
Ja boję się w ogóle odebrać temu kolesiowi piłkę.
Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii.
Okej, okej, lecim, lecim, lecim. Dobra, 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 dobra.
Okazja, sam na sam! Uderzenie z
Nie! A mogło być tak pięknie. Już widziałem gola.
Oba zespoły dokonują zmian.
No dobrze. I jedyne co jest dobre, że jeszcze nie ściągną mnie. Okej, chłopaki, chłopaki. Dajcie piłkę, dajcie się pobawić. Okej.
Rafael.
Dobra. Teraz.
Blisko już do bramki. Czy to wykorzysta? O to chodziło! Ależ wolej! Świetna obrona!
Nie. Coś nie wychodzi, ale cóż, może taka forma dzisiaj. Trzeba próbować dalej.
Dośrodkował!
I nie!
Poprzeczka! Piłka nadal w grze.
Nie!
Zagranie głową.
Kurka!
I będziemy mieli
Ja pierniczę! Kurka woda! Jak to było możliwe? No ludzie, ludzie. No ja was proszę, ale o co tam chodziło w ogóle? Ta poprzeczka jest jakaś magiczna normalnie.
Mamy zmianę, słusznie jest remis w tym spotkaniu. Jest druga połowa. Może ten gracz odmieni losy tego spektaklu. Dobra główka. Remis jest historią.
Jest!
Ten gol daje im prowadzenie.
O, jest! Udało się.
Ten gol potwierdza jego wszechstronność.
Obrońcy dzisiaj mają coraz więcej do powiedzenia w nowoczesnym futbolu. Precyzyjnie wykonany rzut rożny.
I co teraz?
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Będzie zmiana czy nie? La Gazzetta dello Sport. Dobrze, wystarczy powtórek. Jeszcze nie ma zmiany. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Sansone.
Uuu, szanse, nie, Champs-Élysées. Dawaj. Okej, okej, okej.
Sędzia nie przerwał tej akcji.
Przywilej korzyści, decyzja zgodna z duchem gry.
Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Piłka odbija się od słupka.
I kurka! Taka ładna akcja mogła być.
Sansone.
Dobra, teraz będzie. Zakładam się orzeszki.
Czy to wykorzysta? No strzela! Tak!
Jest!
O, jaka bramka!
Honda!
No, wspaniałe rozegranie i zasłużenie zdobyty gol.
Ładna dobitka. I w zasadzie kiedy on dostał piłkę, to było pewne, że jeśli zmieści się między
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym, padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
słupkami i poprzeczką,
Aby utrzymać prowadzenie, potrzeba nowych sił na boisku, stąd ta zmiana.
to będzie go, bo nie było tam bramkarza. Okej, panowie i panie, Balotelli wszedł na chwilkę.
Boniperti. Stracili piłkę. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Mario Balotelli.
No co mi robisz, człowieczku?
Czy to wykorzysta? Mógł lepiej dośrodkować, a tak obrońca pierwszy dochodził do piłki. Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał.
Jest.
Mamy bramkę, proszę Państwa!
No cóż. Honda będzie prawdopodobnie graczem meczu.
No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
MVP, tak?
Cudowna bramka, ale widać wyraźnie różnicę klas w tym meczu.
Mecz powoli dobiega końca.
I koniec.
Koniec spotkania.
Mecz był bardzo fascynujący, pociągający, żywy.
Imponujący wynik i całkowicie zasłużony.
Gra do jednej bramki.
I na szczęście udało się wygrać 4-1.
Miło nam było komentować przebieg tego spotkania. Żegnają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Oraz ja. Trzymajcie się, do następnego filmiku. Do zobaczenia. A w zasadzie do usłyszenia. Siema. Siema.